Cześć kochani, witam Was już ponownie w nowym roku i dzisiaj rozpoczniemy serię, która będzie na tym kanale, wydaje mi się, że w tym roku najbardziej taka, no może najbardziej się po prostu na niej skupię, o. Nie, nie szukajmy y, przymiotników o tej godzinie, jest bowiem y, ósma pięćdziesiąt trzy. Ogólnie mój poranek był bardzo zawirowany, ponieważ miałam wstać o siódmej, co się nie udało i wstałam o siódmej czterdzieści. A dzisiaj, jak sama nazwa odcinka wskazuje, będę pisała jak Remigiusz Mróz. Mróz zaczyna swój pierwszy blok pisarski właśnie o dziewiątej rano, więc nie mam zbyt dużo czasu, żeby jeszcze z Wami tutaj porozmawiać chwilę, ale chcę to zrobić. Mam mniej więcej wszystko przygotowane już na komputerze, ale są takie podstawowe kwestie, które chciałabym jeszcze z Wami przedyskutować. Przede wszystkim, z tego co wiem, nie było nic, żadnej mowy o kawie. U Kinga natomiast jest mowa o kawie i King nie pije kawy, ale Mróz o tym nie mówił, więc no mam kawkę. Więc jedna kwestia odhaczona. Do tego Mróz, wydaje mi się, że czytałam to w którymś z, w którymś z wywiadów i podlinkuję Wam je w opisie. Również jakby odwołuję się zazwyczaj albo do wywiadów, albo do książki, którą, tak, którą widzicie tam w tle. Przygotowałam również Kinga, bo o tym jeszcze porozmawiamy później. Więc jeżeli chodzi o wywiady, to tam dowiedziałam się, że piszę w, w dresach. <laughs> Więc też mam dresy dzisiaj. W dresach i w t-shircie dokładnie mówiąc, ale że jest zima, to stwierdziłam, że u mnie lepszą opcją będzie sweter, więc tu akurat troszeczkę przekombinowałam. Mróz pisze jeszcze przy biurku, więc dzisiaj nie ma kombinowania i nie ma chodzenia z laptopem po całym domu, więc będę siedziała po prostu przez te dwa bloki pisarskie tutaj i pisała. Zobaczymy, czy mój kręgosłup dzisiaj wytrzyma to wszystko. <laughs> I ostatnia kwestia z takich podstawowych założeń to to, że Mróz nie słucha muzyki podczas e, pisania. Są jednak wyjątki i jest to muzyka instrumentalna i ja również taką się posłużę. Mam przygotowaną e, składankę, czy właściwie to jest taka audycja na żywo z muzyką od Suicide Sheep. Ja ich uwielbiam i akurat do tej muzyki na pewno dobrze mi się pisze. Z tego co patrzę jeszcze na komputer i mój plik przygotowany na, specjalnie na ten dzień, to Mróz nie wierzy w wenę twórczą i tak dalej, więc to, to jest jakby kontynuacja tej myśli Kinga, że tak naprawdę najpierw trzeba być rzemieślnikiem, żeby być autorem. Najgorsza kwestia, która pozostała. Mróz nie planuje książek. Jak wiecie, ja jestem osobą, która lubi sobie zaplanować. Czy to, wiecie, jakiś taki drobny szkic, czy też jak w przypadku Bogini, którą dzisiaj będę pisała, no to tam mam rozpisaną tak naprawdę całą książkę z najmniejszymi scenami i podczas pisania czasami mam jakieś tam odstępstwa od tego, ale jednak mam plan. No i zastanowiłam się, jak to zrobić, żeby jakby pokazać Wam te, ten aspekt nieplanowania, więc stwierdziłam, że nie, nie, nie włączę dzisiaj pliku ze swoim e, skryptem, więc tak naprawdę będę robiła to na ślepo, a zazwyczaj przed pisaniem czytam sobie, co sobie zaplanowałam, wyznaczam sobie punkty, które mam napisać dzisiaj, czy też przez kilka dni. No i lepiej mi idzie praca, więc mogę się dzisiaj trochę męczyć, ale no jak nie planujemy, to nie planujemy, idziemy na żywioł. Dzisiaj poczuję się jak pancer? Panster? Jezu, zawsze mam problem z tą nazwą. Poczuję się jak nieplanująca książki osoba. Tak. Wyjdę chyba dzisiaj ze swojej strefy komfortu, ale na tym polega to wyzwanie. Może mi się to spodoba. Przede wszystkim chodzi tutaj o poznawanie e, różnych rutyn e, i trochę poznanie również tego autora. Na samym początku powiedziałam już o porannej rutynie, teraz przechodzimy do tego pierwszego bloku książkowego, który trwa od dziewiątej do czternastej. To bardzo długo. Jednak kwestia jest następująca. Mróz pisze, że jeżeli skończy wcześniej, czyli napisze dziesięć stron w tym bloku, to robi sobie już co innego. A zatem albo piszemy te pięć godzin, albo piszemy dziesięć stron. Mam nadzieję, że zdążę szybciej napisać te dziesięć stron i to się uda zrobić ładnie, a nie przez pięć godzin będę siedziała przy biurku. Słyszę, że mój głos chrypi, a to znaczy, że idziemy pisać, to jest bardzo ważne. Może odpocznę i jak się do Was odezwę za chwilę, to już nie będę miała tak strasznego głosu. Ok, odzywam się do Was już po pierwszej, po pierwszym sprincie, czyli moje pół godziny wypadło nawet dobrze. Napisałam tysiąc trzydzieści pięć słów i jeżeli chodzi o strony, to jest to raz, dwa... To są trzy strony, więc powoli do przodu. Robiąc tak naprawdę cztery sprinty powinnam już załatwić całą sprawę, a więc zeszłoby mi dwie godziny. No. Ale to takie bardzo, bardzo intensywne pisanie. Odezwę się do Was za niedługo, może nie tak po kolejnym sprincie, ale może już po tych wszystkich sprintach, po tych trzech sprintach, które jeszcze zamierzam zrobić na pewno. Podsumujemy sobie, zobaczymy, czy jeszcze mi czegoś brakuje, czy mam te dziesięć stron.
Czy, czy mogę sobie odpocząć i zrobić sobie na przykład koktajl, albo zrobić coś na studia, albo wysłać opowiadanie na konkurs, bo to również mam w planach, żeby zrobić dzisiaj, ale to już inna kwestia i inny temat zupełnie, skupmy się na Mrozie. I po tym, jak popiszemy, to porozmawiamy sobie trochę o tym, co on mówi o pisaniu. Tak, to jest bardzo dobry plan. Jestem już po pierwszym bloku pisarskim, jest godzina dwunasta pięć, więc wyrobiłam się szybciej, ale tak czy tak pisząc od dziewiątej do dwunastej, pisałam dwie godziny, wychodzi na to, że godzina była bardziej przerwy. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale tak się stało. Przeszło to naprawdę szybko, zostały mi dwie godziny wolnego czasu po części, ponieważ chcę to poświęcić na pewno na rozmowę z Wami teraz i później może na montaż filmu, który Wam dodam w poniedziałek, bo jakby dzisiaj jest drugi, więc o, kwestie po prostu takie, wiecie, typowo kanałowe, bądź też, bądź też jak wspominałam, czy też studia, czy coś innego. Zobaczymy. Ale przede wszystkim chciałam podsumować ten pierwszy blok pisarski. Napisałam bowiem jedenaście stron, więc przewyższyłam ten limit dziesięciu, pisząc słów cztery tysiące sto osiemdziesiąt dwa. To jest bardzo, bardzo dobry wynik. Naprawdę czuję się, jakbym znowu robiła NaNoWriMo, ale nie, to tylko, to tylko dzień pisania jak mróz. No więc wiadomo, że efekty będą naprawdę, naprawdę dobre. Przede wszystkim chciałam dzisiaj porozmawiać o tych dwóch książkach jeszcze. Właściwie wzięłam Kinga, ponieważ można powiedzieć, że książka Remigiusza Mroza jest, o pisaniu oczywiście, jest swego rodzaju takim odzwierciedleniem tej Kinga. To jest podobny styl, podobna forma. Jest tu podział na dwie części, czyli najpierw takie życie pisarskie, jak to wszystko się potoczyło, że zostali pisarzami, a następnie taki warsztat twórczy i powiedzmy porady na pisanie. Dla mnie zarówno u Kinga, jak i u, u, u Mroza, jak i u na przykład Bondy, wszyscy jakby uważają, że najważniejsza jest rutyna pisarska i wypracowanie sobie takich e, właśnie nawyków pisarskich. Przede wszystkim jednak King i Mróz to osoby, które nie planują książek, stąd też mm, mój dystans po części, bo jeżeli chodzi o planowanie, to jestem osobą, która to uwielbia, albo też może przesadziłam, po prostu lubię planować i lubię mieć jakąś e, formę, której mogę się trzymać, a nie, że po prostu stanę w miejscu i nie będę wiedziała, co dalej. Powiem szczerze, że ta książka jest e, przepięknie wydana i jako, powiedzmy, kształcący się edytor byłam nią zachwycona. E, na pewno tu jest odwalona bardzo, bardzo dobra robota. W środku wygląda również przepięknie, e, aż wstyd mi było zaznaczać inaczej, więc zaznaczałam ołówkiem, bo stwierdziłam, że żal tutaj kreślać jakimiś podkreślaczami, więc Na pewno bardzo dobrze mi się czytało tę książkę. Czytałam ją bardzo, bardzo szybko. W niektórych momentach znalazłam naprawdę bardzo fajne porady dotyczące pisania. I tutaj sobie wypisałam e, tę, która dotyczyła właśnie rutyny pisarskiej. Jeśli rutyny brakuje, to niestety brakuje też profesjonalizmu, bo to ona jest podstawą tego zawodu. Więc jakby rutyna Mroza jest tutaj, wydaje mi się, że największym punktem tej książki, ponieważ dowiadujemy się, jak ona wygląda i właśnie dzięki temu mogłam zrobić właśnie ten dzień z pisania Mroza. I po części tłumaczy on też swoją tajemnicę pisania, ponieważ tajemnica jest prosta. Jeżeli codziennie, tak samo jak King pisze, bo raczej z tego, co, co czytałam w wywiadach, to robią sobie, no nie wiem, pięć dni wolnych w roku, więc to nie jest dużo. Jeżeli codziennie piszą w ten sposób, jak ja dzisiaj piszę, no to wynik sam w sobie jest naprawdę ogromny. Bo biorąc na przykład pod uwagę, że jeżeli piszą piętnaście stron dziennie, chodzi mi o, o Mroza oczywiście, jeżeli on pisze piętnaście stron dziennie, to wiąże się to z tym, że miesięcznie może napisać około, no nie wiem, czterysta osiemdziesiąt stron, więc to jest y, książka, można powiedzieć. To jest książka, a nawet książka i trochę, więc y, ja się nie dziwię, czemu on ma takie tempo. I tutaj, jeżeli byliście ciekawi tej wielkiej tajemnicy Mroza, to właśnie ją przed Wami przedstawiam. Tą tajemnicą jest przede wszystkim rutyna i to, że jednak y, zajmuje się pisaniem profesjonalnie, zarabia na tym, jest w stanie poświęcić cały dzień pisaniu, ma te dwa bloki, które są przeplatane jeszcze aktywnością fizyczną, o której za chwilę i którą też będę musiała wykonać, chociaż w odmiennej formie, ponieważ jak czytałam tę książkę, to bardzo się zdziwiłam, bo Mróz piętnaście kilometrów biega. Tak. I stwierdziłam, że po pierwsze to jest niewykonalne w moim przypadku, bo nienawidzę biegać. Po drugie jest zima, a ja jestem po chorobie, więc <laughs> to też odpada tym bardziej. Dlatego postanowiłam, że będę ćwiczyć, więc to będzie taka moja odskocznia. <laughs> Więc nie pójdę biegać, nie zabiorę Was na moje bieganie, bo raczej to by było chodzenie niż bieganie. Na pewno poćwiczymy trochę i to jest dobre, ponieważ ten wysiłek umysłowy z pierwszego bloku, który właśnie ja też przeszłam w tym momencie, zostanie tak naprawdę zamieniony teraz na wysiłek fizyczny i to da nam trochę odpoczynku, może też pobudzi naszą kreatywność. Zobaczymy, jak to wyjdzie podczas pisania w drugim bloku już, ponieważ tutaj kwestia jest taka, że może lepsze będę miała wyniki po ćwiczeniach, zazwyczaj mi się dobrze pisze, gdy, gdy poćwiczę. Jeszcze nam się dzień nie kończy, więc krok po kroku. Na razie wiecie, że e, mam przed sobą ćwiczenia i kolejny blok pisarski, ale jeszcze po ćwiczeniach Mróz pisze, że e, idzie jeść pizzę domową i zazwyczaj ogląda jakiś serial, więc też mam w planach coś pokombinować w tym rodzaju, zjeść obiad, coś obejrzeć, odpocząć na chwilę i później wziąć się za kolejny, kolejny blok pisarski. Natomiast pod koniec dnia jeszcze jedna aktywność jest równie ważna i o tym zaraz będę mówić. Już nie aktywność fizyczna, ale bardziej aktywność umysłowa. To tyle, blok pierwszy pisarski za mną. Idę zaraz ćwiczyć, już zobaczycie mnie podczas ćwiczeń raczej. Ja mam teraz czas dla siebie i go dobrze wykorzystam. Dobra, ja gotowa do ćwiczenia. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Stawiam, że ostatni raz widzicie mnie już w tym vlogu bez makijażu, bo potem mi się nie będzie chciało po myciu go ponownie zrobić, ale to już przetrwacie. Oglądaliście Nano, a podczas vlogów z Nano byłam bez makijażu wielokrotnie. Więc nie przedłużam, zabieram się do ćwiczeń, jest godzina czternasta dwie. Jestem już po ćwiczeniach, e, wyschły mi włosy, więc stwierdziłam, że mogę <laughs> nagrać coś. Zjadłam również obiad e, i teraz jest e, szesnasta czterdzieści dwa, więc jeszcze mam czasu trochę dla siebie, ponieważ ten drugi blok pisarski, czyli ta nocna tura według Mroza, ma odbywać się od dziewiętnastej do dwudziestej trzeciej trzydzieści. Jako poranny ptaszek, a nie nocny marek, powiem szczerze, że mam nadzieję, że te pięć stron napiszę bardzo, bardzo szybko. Remigiusz Mróz kończy swój dzień o pierwszej trzydzieści. Ja, znając mnie i moje e, nocne, powiedzmy, życie rozrywkowe, to ja o pierwszej trzydzieści już dawno śpię i to jest sen głęboki i sobie śnię o wszystkim i o niczym. Dlatego mam nadzieję, że wyrobię się po prostu wcześniej. Pójdę spać pewnie po północy, ale na pewno nie po pierwszej, bo tego sobie nie zrobię, bo jutro chcę funkcjonować. I tutaj też jest taka zagwozdka dla mnie przynajmniej, że jeżeli Mróz kładzie się o pierwszej trzydzieści i wstaje powiedzmy o ósmej, a nie, no w sumie dobra, to trochę godzin jest takich do wyspania się, więc Dobra, <laughs> niech tak ma. Ja natomiast ym, postaram się wcześniej zakończyć to, co mam zakończyć i jeżeli się to uda, to wtedy zabiorę się za ostatnią aktywność. A dobra, zdradzę teraz. <laughs> Ostatnia aktywność to czytanie. I ja dla siebie wybrałam książkę dość, powiedzmy, która jest nakierowana raczej na rozrywkę. Jest ona związana z moim ulubieńcem serialowym ostatnio, czyli z Sabriną, więc stwierdziłam, że zacznę ją czytać. Dawno nie czytałam żadnej książki. To boli, bo tak naprawdę jakoś bardzo dużo teraz się działo przez listopad, grudzień i mam nadzieję, że od tego nowego roku po prostu wrócę do czytania dość regularnego. Tak czy tak jest sesja, więc mogę mieć z tym problem. Chodzi mi oczywiście o czytanie takie dla mnie, dla przyjemności, a nie na studia. Powiedziałam Wam już wszystko, jak prezentuje się Dzień Mroza. Jeszcze jeżeli będziecie chcieli zostać, no to zapraszam i zobaczycie, jak ja to wypełnię. Zobaczymy, z jakim końcowym, powiedzmy, wynikiem słów e, zakończę ten dzień. Porównamy go z najlepszym dniem Nano. No i pewnie okaże się, że dzień z Remigiuszem Mrozem był o wiele lepszy niż mój najlepszy dzień Nano. Chyba już jest lepszy, ale już nie pamiętam dokładnie, jak, ile wtedy napisałam. Tak czy tak, jestem tego niezwykle ciekawa. O dziewiętnastej zaczynam pisać, więc mam jeszcze jakieś dwie godziny dla siebie. Widzimy się o dziewiętnastej. Witam Was ponownie. Ponownie w tym dniu, który jest bardziej męczący niż bym przypuszczała. Jest godzina, no, za sześć dziewiętnasta, więc za sześć minut zaczynam pisać. Mówiłam Wam, że po ćwiczeniach będzie mi lepiej pracowała mózgownica, no i oczywiście tak było. Tyle tylko, że ćwiczenia skończyłam o piętnastej, a jest dziewiętnasta i te moje zasoby się po prostu wyczerpały i czuję, że ogólnie się wyczerpałam. Piję herbatę, może mi to pomoże, choć wątpię. Wracam do Was tylko na chwilę z podsumowaniem. Zaraz zabieram się za Sabrinę i idę spać. Jest godzina dwudziesta pięćdziesiąt trzy, troszeczkę więcej mi zeszło niż myślałam. Blok drugi skończyłam w godzinę z dłuższą przerwą, żeby coś zjeść i napić się ciepłej herbaty, więc wyszło mi to trochę dłużej niż myślałam, ale tak czy tak wyszło w porządku. Mówiłam Wam, że obawiam się o moją kreatywność, jednakże zaskoczyła mnie ona już przy pierwszym sprincie, ponieważ napisałam najwięcej po prostu słów niż, niż do, tych, do tej pory w sprintach. Potem za drugim razem było trochę gorzej, ale razem wynik był bardzo dobry. Napisałam około sześć stron i dwa tysiące sto czterdzieści trzy słowa, więc razem mam sześć tysięcy trzysta dwadzieścia pięć słów. Obliczyłam sobie, że gdybym pisała tak dzień w dzień w styczniu przez trzydzieści jeden dni, to Wyszłoby mi sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy siedemdziesiąt pięć słów. Rozumiecie to? To jest, można powiedzieć, to są dwie książki. To są dwie książki w miesiąc. Ot cała tajemnica rutyny i tego, jak może wesprzeć ona w codziennym życiu pisarskim. Z ciekawości, tak jak Wam obiecałam, weszłam na stronę Nano jeszcze i wychodzi na to, jak widzicie, najlepszy wynik to cztery tysiące czterysta dwadzieścia dwa słowa. No w porównaniu z dzisiejszym wynikiem to ten wynik to się naprawdę umywa. Cześć wszystkim, e, znowu w tym filmie. Czemu ja się tak witam? No ale dobra, dzisiaj jest już drugi dzień, e, powiedzmy, eksperymentu. Jest to dzień podsumowań i takiej ogólnej e, dygresji na temat e, rutyny pisarskiej. I nie nagrywałam już wczoraj, bo padłam, ale zaczęłam czytać Sabrinę. Trochę, <laughs> trochę, trochę naprawdę przeczytałam. Jestem na sto siedemnastej stronie, przeczytałam sobie jakieś półtorej godzinki, więc jestem zadowolona, ale nie o tym mamy dzisiaj rozmawiać. Właściwie mamy rozmawiać o tym. <laughs> Zarówno o książce, jak i o autorze. Stawiam, że przyzwyczaiłabym się do takiej rutyny, gdybym miała tylko pisanie do robienia, jakby gdybym żyła z pisania. Natomiast gdy jakby wiem, że muszę robić rzeczy na studia, że muszę jeszcze zrobić jakieś tam dodatkowe aktywności, no to mam takie, wiecie, że e, robię to w trakcie tych przerw i właściwie nie mam przerw i czuję się po prostu zmęczona, siadając do pisania. Poszło mi nawet dobrze i zaczęłam się zastanawiać, czy może jednak moja rutyna nie powinna mieć dwóch tur. Tak naprawdę patrząc na rutyny innych, dobrze dostosować na przykład kilka do swojej rutyny i znaleźć rutynę, która najbardziej by nam odpowiadała, która byłaby dla nas po prostu dobra. I tutaj z rutyny Mroza ja wykorzystałabym na pewno to pisanie poranne. To jest naprawdę super opcja dla mnie, żeby to było intensywne, bo rano ja mam większy zapał do pisania, jestem rannym ptaszkiem. Chciałabym również wprowadzić te ćwiczenia. Aktywność fizyczna jest ważna, ale nie wiem, czy codziennie, czy po prostu jakby nie wyznaczyłabym sobie konkretnych dni w tygodniu, kiedy by ta aktywność fizyczna była. Jeżeli nie ona, to na przykład wyjście ze znajomymi. I zastanawiam się wciąż nad tą drugą turą wieczorną, bo pomimo tego, że przysiadłam i sama Wam mówiłam, że jestem zmęczona, że w sumie nie wiem, co w ogóle z tego wyjdzie, no to wyszło coś naprawdę dobrego i aż sama się zdziwiłam, że tyle zdołałam napisać. I czytanie pod wieczór to też jest super opcja. Wydaje mi się, że to też tak nas dokształca umysłowo i w sumie to jest logiczne, bo pisarz musi czytać, jakby nie ma pisarza bez czytelnika. To się opiera jedno na drugim. Więc podsumowując już tak ostatecznie, wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo dobrze przemyślana rutyna i tak jak Wam mówiłam, cała tajemnica Mroza właśnie tkwi w tej rutynie. Wydaje mi się, że ten eksperyment był naprawdę bardzo ciekawy dla mnie przynajmniej. Super by było, gdybyśmy właśnie Skupili się na tym, żeby wypracowywać sobie taką rutynę pisarską, bo jak widzicie, jest to naprawdę bardzo ważne i przynosi wiele dobrych efektów. Pod koniec chciałam Was jeszcze zapytać o to, czy podobał Wam się ten film i czy chcecie może więcej tego typu. Jeżeli chcecie więcej, to dajcie również znać, z kim tak właściwie, bo mam kilka autorów na myśli, ale dobrze by było, gdybyście to Wy zaproponowali kolejną osobę. E, może stworzę post na grupie pisarskiej e, i tam będzie dostępna ankieta, jak coś to Wam ją podlinkuję w komentarzach e, i wybierzecie razem kolejną postać pisarską e, do naśladowania. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu, już więcej się nie rozgaduję, bo ten film na pewno, na pewno jest bardzo, bardzo długi. No ale tego rodzaju filmy takie po prostu muszą być i będą, bo to jest jednak cały dzień. Więc do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć! Wracam do Was raz jeszcze, już bez statywu, bo stwierdziłam, że no, nieważne, nagramy to szybko, a to jest bardzo ważna informacja, więc nie wystarczy tego napisać po prostu w komentarzu. E, Zainspirowałam się do nagrania tej serii dzięki Kate, Kate z kanału Kate Kavanagh. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłam to nazwisko. <laughs> No ale cóż, jest to zagraniczna autortuberka, która właśnie, wydaje mi się, że jest ze Stanów, tak, ze Stanów, na pewno ze Stanów. I do jej kanału link znajdziecie w opisie tego filmu, więc możecie wpaść i zobaczyć, jak to u niej wygląda. Natomiast ja postanowiłam przenieść to na grunt polski, ponieważ czegoś takiego jeszcze tutaj u nas nie ma. I to tyle. Teraz już naprawdę się z Wami żegnam. Cześć!